Witajcie. Dzisiaj nie ma żadnego pluginu ani skryptu, ponieważ potrzebuję trochę czasu, aby napisać kolejną rzecz. I dzisiaj pokażę wam taki bardziej ciekawostkowy filmik i po prostu pokażę wam, jak z bliska wygląda taka piłeczka antystresowa. Musi którędyś powietrze uciekać, więc zobaczymy, jak wyglądają te dziury w tej piłeczce. Zobaczymy również, jak wygląda nadruk z bliska oraz to łączenie. Tak więc zobaczmy. Tak wygląda właśnie ta powierzchnia z bliska. Jak widać, nie jest ona zbytnio gładka, ale te dziury niekoniecznie są wystarczająco głębokie, aby mogło nimi uciekać powietrze. Tutaj mamy kawałek nadruku. Jak widać, wygląda to, jak po prostu była rozlana farba w tym miejscu. I jak widać, nie jest to gładkie. Tam, gdzie są wgłębienia na piłce, to są tutaj też również wgłębienia. Lecz z daleka tutaj nic nie widać, tylko że to nie jest dokładne. Z daleka wygląda na pełne wypełnienie. Zobaczmy łączenie, jak wygląda. Mamy to łączenie. Jak widać, jest tu wyraźna dziura, nie jest to szczelne i prawdopodobnie w tym miejscu właśnie ucieka powietrze podczas zgniatania. Teraz wam pokażę jeszcze, jak wyglądają takie zmarszczki, które powstają przy zgniataniu piłki z bliska. Tu mamy właśnie taką przykładową zmarszczkę. Jak rozluźnię piłkę, to to znika, się pojawia. Powinien tu móc znaleźć więcej. Mamy takie malutkie. Mamy też różne większe. O, tu jest... Nie, to jest łączenie piłki akurat. Ale tu jakieś znajdziemy. O, tutaj na przykład jest jakaś zmarszczka. Jak widzicie, jak zgniatam, to się pojawia. Puszczam, to znika. O, tu mamy więcej właśnie. Widzicie, to się pojawiają i znikają te zmarszczki. Jak widać, są one nie jakoś bardzo głębokie, ale się ta po prostu ta powierzchnia wgina do środka. I tak to wygląda. No i to jest wszystko, co mogę wam pokazać z bliska w tej piłce. Jeżeli wam się spodobał ten filmik, to możecie zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.